Cześć. Pamiętasz, mówiłam o tym, że dusza ma swój własny set zmysłów. I wiele osób jest ciekawych, co widzą oczy duszy. Robię warsztaty, na których wszyscy mogą wznieść się w te wyższe stany świadomości, przenieść uwagą i świadomością z ciała fizycznego do świadomości duszy i obejrzeć to, co tam się dzieje. I właściwie zaskoku nie ma, <laughs> ponieważ, zaskok jest tylko taki, że możesz to sama pooglądać, bo na co dzień nie ma takiej możliwości. Natomiast te krainy są opisane, bo w każdym pokoleniu, w każdej kulturze są ludzie, którzy tam wchodzili, którzy to wszystko oglądali, którzy o tym napisali, podali to i właściwie w tym sensie nie ma zaskoku. Jest wymiar raju, który wygląda cudownie, tak jak przepiękny raj, ze strumykami, z tęczami, z puszystą trawą, z przepięknymi kwiatami. I różnicą jest nasycenie kolorami w stosunku do ziemi, czystość powietrza, ale również nasze samopoczucie, ponieważ na rajskiej łące czujemy się bardzo odprężeni i czujemy się bardzo przyjemnie. Czyli nie dość, że jest taki podkręcony kolorami, czystością, bujnością krajobraz, to to podkręcenie przejawia się również w naszym samopoczuciu. Jest taka błogość. Tych wyższych wymiarów jest ogromna ilość. Powiem o kilku, które często wizytuję. Nie dlatego, że ciekawią mnie jako krainy i ciekawią mnie jako podróżnika. Ja traktuję wejścia w wyższe stany świadomości, wizyty w tych wyższych wymiarach terapeutycznie, to znaczy albo szukam informacji na temat, co dolega osobie, z którą pracuję, albo w jaki sposób mogę skorygować, mogę wynawigować właściwie taką korektę u tej osoby, bo tą korektę przeprowadza sama ta osoba. Ja ją nawiguję, jeśli jest gotowa, może ją przeprowadzić. Więc wizyty w wyższych wymiarach traktuję bardzo zawodowo. Są to, można powiedzieć, wyjazdy służbowe. Jednym z wymiarów, gdzie można zasięgnąć informacji, jest oczywiście piekło. Ponieważ piekło to nic innego jak cały magazyn naszych traum, trudnych chwil, bólów i lęków. To jest piekło. To nie jest jakiś zewnętrzny wymiar, którym ktoś nas będzie smażył, przekuwał widłami, straszył, wytrząsał się i biczował. Nie, to jest bardzo konkretny kawał nas samych, w środku nas samych, do którego można zstąpić i coś konkretnego w nim zrobić, czyli zacząć to piekło czyścić, kochać, transformować.
Piekło jest o tyle niezwykle pomocne, że przy wchodzeniu do piekła można poprosić o przewodnika, czyli o istotę ze swojej własnej podświadomości, która dokładnie wskaże kawałek piekła, który powinien być wygłaskany, przetransformowany, żeby na przykład minęła choroba, albo żeby poprawiła się sytuacja finansowa, albo żeby powróciła miłość do życia kobiety czy mężczyzny. Także całego piekła naraz nie można wygłaskać, nie można wykochać, natomiast można fragmentarycznie pracować, myśląc o konkretnych sprawach. I jest to do odnalezienia. To jest tak jakby nasza tkanka, nasze wspomnienia z konkretnych momentów, które nas blokują w konkretnych sprawach. Można to znaleźć, można to tak laserowo namierzyć i rozbroić. Piekło jest fantastyczne, jeśli chodzi o pracę w odblokowywaniu utknięć. Jest też przepiękny wymiar baśni, gdzie mieszkają niezwykle przyjazne nam istoty. Opowiem o jednej z nich, z którą stale współpracuję i o której myślę z wielką miłością i przyjaźnią. Teraz, kiedy o niej przypominam sobie, jest to zielarka z czwartej ziemi, czuję, jak moje serce się pomału otwiera radością z tego, że spotykamy się, że opiekuję się osobami, które do niej nawiguję świadomością, że jest po prostu tak wspaniała i taka cudowna. W wyższych stanach świadomości są również wymiary kosmiczne, które oczy duszy też postrzegają, o których też mówimy, bo kiedy ktoś rozstaje się z ciałem fizycznym, to mówimy, poszedł do nieba. I język właściwie zna wszystko, jeśli chodzi o drugą stronę, o tą stronę duchową. Mówimy, poszedł do nieba, ponieważ te wysokie kosmiczne wymiary, dokąd wracają dusze po śmierci, po rozstaniu się z ciałem fizycznym, rzeczywiście wyglądają jak grana z gwiazdami. I tam my mieszkamy jako dusze. To widać, można się przywitać ze współstudentami z tego wymiaru, ze swoim nauczycielem, który nas kocha i wspiera, z mentorami. Można zobaczyć, jak wyglądają te uczelnie wyższe. Można zobaczyć, jak wygląda Twój dom. Można zobaczyć, jak wyglądał Twój kontrakt, jak wyglądało Twoje spotkanie z mistrzami w niebie, zanim zeszłaś, zanim zszedłeś na ziemię. O co chodzi tak naprawdę w Twoim obecnym życiu? To wszystko przed oczami duszy w czasie podróży wielowymiarowych i w czasie kontaktowania się ze swoją potężną, świetlistą inteligencją. Jest to wielkie przeżycie, wielka radość.
Moi warsztatowicze mówią o tym, to jest fascynujące, to jest nieprawdopodobne. Wychodzą i otrząsają się czasami jak psy i mówią, wow, to było niesamowite, ponieważ widoczność tak naprawdę jest taka jak na planecie Ziemia. Kiedy masz dobrze odpalone oczy duszy, wzrok duszy, widzisz wszystko w technikolorze, a nawet lepiej, nie ma tam takiego zanieczyszczenia powietrza. Także takie cuda w nas, takie możliwości w nas, taki potencjał w nas. Gratuluję Tobie i sobie tego potencjału. Wszystkiego najlepszego. Dziękuję za spotkanie. I do następnego klipu. Pa!